Ty prowadzisz mnie, pragnę przy Tobie być. Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, a daj nam wcielone. Jezu cichy i serca pokornego, uczyń serca nasze według serca Twego. Ty, który pocieszasz serca strapione, weź nasze kamienne, a swoje wcielone nam daj.
Pewna kobieta była w pracy, gdy otrzymała telefon od opiekunki, że jej córka jest bardzo chora i ma gorączkę. Kobieta natychmiast zwolniła się z pracy i udała się do apteki. Zaparkowała tuż przed apteką i szybko poszła, aby zakupić najpotrzebniejsze leki dla córki. Po powrocie z apteki zauważyła, że zostawiła klucze w aucie. Szybko zadzwoniła do opiekunki i poinformowała ją, co się stało. I spytała się również też o zdrowie swojej córki. Opiekunka powiedziała, że jest coraz gorzej i że temperatura ciągle rośnie. Powiedziała też, aby znalazła jakiś nóż czy metal i próbowała otworzyć samochód. Kobieta znalazła kawałek drutu. Próbowała coś pogrzebać w zamku samochodu, ale z bezsilności usiadła na ziemi i się rozpłakała oraz zaczęła prosić Boga o pomoc. Niemal w tym samym momencie na parking pod apteką podjechał stary, zardzewiały samochód, z którego wysiadł mężczyzna, który wyglądał dosyć groźnie, był ubrany cały na czarno i miał długą brodę. Kobieta pomyślała sobie: Boże, czy to jest ta pomoc, którą mi zsyłasz? Ale była tak zdesperowana, że przyjęła każdą pomoc. Mężczyzna, który wysiadł z samochodu, widział, że kobieta płacze i spytał się, czy może jej w czymś pomóc.
Kobieta natychmiast opowiedziała, co się stało i podała mu kawałek drutu, który znalazła. Mężczyzna uśmiechnął się, podszedł do samochodu i samochód został otwarty w kilka sekund. Kobieta objęła mężczyznę i ze łzami w oczach powiedziała: Dziękuję ci bardzo, jesteś bardzo dobrym człowiekiem. Mężczyzna odpowiedział: Nie jestem dobrym człowiekiem. Właśnie wyszedłem z więzienia, gdzie odsiadywałem karę za włamywania i kradzieże samochodu. Kobieta uśmiechnęła się szeroko i patrząc w niebo głośno krzyknęła: Dziękuję ci, Boże, za wysłanie profesjonalisty. Nie ma takiego problemu, którego Bóg nie mógłby rozwiązać. Nie ma takiej trudnej sytuacji, w której Bóg nie mógłby nam pomóc i nas z niej wyciągnąć. Bóg chce nam pomagać, dlatego zaufaj Mu i zwracaj się do Niego w jakiejś trudnej sytuacji lub gdy nie wiesz, co masz zrobić. On chce ci pomóc. Czasami nawet może przyjść w taki niespodziewany sposób, który na pewno nie przyszedłby nam do głowy. Dobranoc.